Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu Elizabethiron i zapraszam was na tak kontynuację. Udało się ogarnąć tego Feara w końcu. Poczytałam sobie na internecie i no to... Jezu, ja już myślałam, że to ja jestem jedynym wyjątkiem... Wyjątkiem? Wyjątkowym przypadkiem, gdzie wyskakuje taki... Nie, nie, nie na angielskojęzycznym znalazłam. Na Steamie było to po angielsku, że opcja, jak ktoś będzie miał taki... Znaczy ja nie widzę tu opcji... Aha, to musiałabym pewnie w ustawieniach karty graficznej zmienić coś tam. No, ja nie lubię grzebać w takich rzeczach, jakoś mi się źle kojarzy to. Ale opcja musicie przed włączeniem kolejnego poziomu, no na 860, 800 na 600 rozdzielczość sobie zmienić. Wczytało mi się, więc...
The Rammelmeier Industrial Compound in Auburn. The place has been shut down for years.
Why there?
Well, I did a little digging. Turns out Armacham bought this site from the government back in the 50s. Get this. There used to be some kind of underground military complex in that area. I don't think Armacham was interested in what was on the property. They wanted what was under it. And I'm guessing it has something to do with Origin. We're hit! Dust 2 going down! Repeat, Dust 2 going down! Hold on to something!
No więc fajnie, że się to udało <laughs> ogarnąć, bo tak to bym się zastanowiła, co ja mam zrobić? Aha, z kim ja mam zrobić?
It looks okay, but the pilot's dead and Jen's banged up pretty bad.
What about you?
I'll live, but it'll be a while before I can ice skate again.
All right. In that case, I want you to stay with Jen and wait for the medevac.
You sure you want to send him alone? These guys ain't fucking around.
We don't have a choice. Fettel could be anywhere, and Alice is out there on her own. By the time backup reaches you, she could be dead.
We're still a couple of clicks away from the Rammelmeier compound, so you're gonna have to get there on foot.
I've got a lot of enemy movement in that area, so expect trouble. They probably want to make sure there weren't any survivors.
Patrole wroga, a ile ich będzie? I aha, ile ich będzie, ale ile ich będzie? <laughs> Dużo, Eliska. No więc, no fajnie, że się to... I to było w ogóle, znalazłam, że to komuś w Point Lookout? W dodatku. Point Lookout? A nie Point Lookout nie jest z Fallouta. <laughs> Też coś podobną nazwę ma, no mniejsza z tym, to nie jest teraz ważne. I ta sama metoda oczywiście również działała w tym, w Bad Company dwójce. To akurat pamiętam, że zmieniałam specjalnie rozdzielczość dla tej misji. Szkoda, że nie ma jedynki na tym, na komputerze, bo ja dwójkę mam, a jedynkę miałam na tym. Na, wiecie, na Xboxie ona wyszła. Nie wiem, czy na PlayStation też. Chyba też, ale ja wiem, że ja miałam na Xboxie tą grę.
The groundwater contamination in Auburn is coming from that secret Armacham facility. That's gotta be why they sent somebody to the water treatment plant. They're worried it'll get traced back to them.
A teraz tak dziwnie, bo jakbym chciała właśnie faktycznie w to Bad Company zagrać, no to jak jedynki nie ma na kanale i nie wiem, jakbym ją mogła ogarnąć. No fajnie by było. Pistolet. Naprawdę. Co ja sobie podrapię się po plecach, bo mnie swędzą? No przydałbym się, żeby ktoś... Aha, nie mam granatów. Się zdziwi, jak se stanie. Albo se nie... <laughs> Aha, stanął se! <laughs> I go ścięło! Nie, no żartuję. Nie, nie ścięło go całkiem. No pff, Eliska, jednym tym miną to sobie ty możesz, wiesz co, podrapać. Ej, przydałbym się ktoś, żeby mnie podrapał teraz tak po pleckach. Prawnik! Mógłbyś mnie podrapać po pleckach. Kuźwa, jak nie, to pójdę do kochanka. Nie no, żartuję oczywiście. Nie, myślałam, że już krzyczysz, że koniec, Eliska! Daj sobie święty spokój, już mam dość twoich amunicji. No teraz ma dość. Jezu, krzyczy, jakby mu się nie wiem, co robiło innego. Dawaj gwoździarkę, kochanie. No jesteś. <laughs> Na tyłek se siadł! Eliska się będzie kuźwa wszystkim ekscytować teraz. Kuźwa, wszystkim. Głupotami w szczególności. O, wow, granaty. No więc mnie tak swędzi pod lewym tym. Nie, żebra są z przodu. Co jest z tyłu? Kładki. Kuźwa, co są z tyłu? Kładki? Jakie kładki? Co jest z tyłu? Żebra są z przodu. Z tyłu są co? Aha. Gdzie? Aha, no tak, no przez świecę, kuźwa. W mózgu. Co mi ta gra tak Halo? No, dzień dobry. Łopatki! Oj, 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 pod łopatką lewą by mi się zdało. Żeby mnie ktoś Aha, nie, namiętnie nikt nie musi, ale żeby mnie ktoś podrapał. <laughs> Ojejku. Łopatki. No Jezus Maria, Eliska, gratuluję, wygrałaś życie, zgadłaś w końcu. Żeberka. Tak, kuźwa, żeberka, takie do jedzenia. Nie wiem, czemu mi to tak klatkuje.
Czy ja muszę zejść na dół? Bo ja mi się nie chce, co? No raczej tędy nie, bo tędy nie przeskoczę. Jezus Maria, polski język, trudny język, Boże drogi. Dzień dobry, zjecie mnie? Proszę mnie nie jeść, ja nie jestem smaczna. Tak mi się wydaje. Chociaż ostatnio jeszcze bardziej mi brzuszek zszedł, więc tak troszeczkę mi zostało. Więc ścieszę. What? Cieszę się z tego, Boże. Ścieszę. Z czym? Gdzie ja mam te granaty? Gdzie? Ej, capa... No, czemu nie mogę tych granatów? Mamo, granatów nie... O, mamo, ja mam 10 apteczek, alleluja! Aha, no. Wojska wróciłaś tak trochę? No, tak trochę. Czemu ja mam 50? Halo, ty gro, ty, co ty sobie myślisz? Co ty nie masz... Aha, roku. Buntuję się. Gra się mi buntuje. To jasne, kuźwa. Co ta gra to jest nastolatka, że ma naście lat i ci się buntuje? No właśnie nie. No po co tu idziesz? Po co tu idziesz? Bo w zęby chcesz dostać, no. No, w zęby chciałam dostać grę. Tak trochę. Da się wyjść na... O, da się wyjść na... No właśnie, bo tam widziałam ten... Dobroci. Wzmocnienie druh. Ale ten, zwiększyłam niby chód. Chód. Chód i chudł i schudł i nie to jest ten. Nie, tu obraz to był. Nie, gdzie to było? Dźwięk? Gdzie to było? Aha, skalowanie tekstu interfejsu. Ale to tylko z tekstu interfejsu, nie z tekstu, wiecie. Tekstu napisów w grze, te co mamy. No to to akurat nie działa, że się powiększyło mi. Jejku, ja mam aż tyle... Jezus, bogactwo wróciło do mnie. Aha, bo się uspokoiło. No trochę. A co jest tu? Ja wiem, to jest śmieszne, kuźwa. Dobrze, aha, nie masz dzieci. Dzieci się z ciebie nie będą śmiały, kuźwa. A prawnik jakby wiedział, to by cię, kuźwa... No tak, sprzedał. I tak mnie sprzedał, powiedzmy. Nie, to takie żarty, wiecie. No i co, tu czy tam? No raczej tam, nie tu.
Aha, tu też raczej nic, bo... Aha, myślałam, że z tej strony nie da się. I to samo, wiecie, nie wiem, właśnie Condemned druga część, też to na konsoli tylko jest, szkoda. Też chętnie bym sprawdziła. O Jezu, o Jezus proszę, co tak dużo tego tu wszystkiego? Kto mi zaraz zje po prostu w sekundę? Dzień dobry, tam macie śmieci, jakiś taki... Aha, nie za... Jajca sobie robi... Jajca sobie... Co, mecha tu żeście walnęli mi zaraz wyskoczy i będę spierdzielać jak głupia, czy... No chyba Niezły żart! Niezły żart! Fajnie, śmieję się, ha ha ha, kuźwa! No chyba kuźwa nie. Jest wyjście. <gasps> On mi wszystko zepsuje, no to już wiem, dlaczego miałam ten... No, dlaczego było aż tyle tego wszystkiego tutaj. Ej, schodź w końcu. Bo ja nie wiem, czy ja dożyję. Jejku! Dostał pod nogi. Jejku, to temu tego było tu wszystkiego tyle. <gasps> Jesus, nie spodziewałam się tu mecha, że mi tu wyskoczy. Ale jak usłyszałam to już takie typowo odgłos taki, to już, aha, no dobra, kuźwa, mech idzie. W takim miejscu. Jesus. Nie no, nic złego się nie dzieje, ja nie narzekam na to, ale no takie to było takie zaskoczenie. Mhm. Eliska, młodzieżą ty to już dawno nie jesteś, więc... No nie, no to było zaskoczenie. Ogromne bym powiedziała, że właśnie... Aha, spowolnij sobie jak zwykle ty. Zapisywanie. No i właśnie to jest większe, to mi się powiększyło. A nie cała reszta. Really? Teraz nie wiem, czy mi jest to potrzebne, jak już mecha pokona... Chyba że... <laughs> Komu to było, kuźwa? No to tak, człowiek myśli, że pod G jest granat i rzuci, bo ma... Aha, bo ma minę i śmiesznie jest.
<laughs> Kuźwa, żart. Żart dnia. Kuźwa, ja pierdzie, nie mogę. Ale ja nie mam właśnie granatu. Aha, no nie mam właśnie granatu. Dlatego, że ustawiła. Ale żeście się kuźwa pewnie ze mnie pośmiali. Znaczy, no ci tutaj. To było takie, Eliska, kuźwa, chyba ciebie coś trzepło, naprawdę. To nie jest granat, to była mina. Tam widzę, <gasps> widzę! Ojojoj, tylko nie wiem, czy trafię cię, kochanie. A może po to potrzebuję tej broni. Czy ja mam to? Nie mam. Żeby ich tak, wiecie, z odległości ich tak przytulić. Poczekajcie, wrócę, wezmę, wrócę i zrobię co. Co komu zrobisz? Traf ich, spoko, zaraz będą... Aha, będą moi. No. Zaraz, czekajcie. Ile was tu jest misiów? Ile jeszcze? Kto chce ktoś coś? No dobrze, widziałam, że tu jeszcze był, ale nie wiem, czy trafię z tej strony. Czy da się tam przejść? Bo to tak... No chyba muszę tamten... Ile mam w ogóle amunicji do tej pięknej broni? 7 tylko? 17. A tamtej miałam więcej. Znaczy ta jest dobra na odległość i nie wiem, czy ja nie będę jej potrzebować jeszcze. Aha, raz kozi śmierć, jak to się mówi. A WTF, a jak ja ten? Jezu, dało się przeskoczyć. <laughs> Hura. Dzień dobry. Eliska na kucajkach, jak idzie, to lepiej gra. Aha, widzę, że kolejny ten. No dobrze. A nie, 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 tą broń chciałam. Tą. Bo widzę, że tu jest etap. Aha, etap, że jest więcej ich tutaj, tych śmiesznych, pięknych. O, gdzieś tam widzę. A. Nie, gdzie snajper? Ja nie jestem snajper, gdzie? Ja jestem tylko Eliska, nie snajper. Ja tylko gram. No nie, na razie może zostawię tą broń, bo może faktycznie etap, gdzie ta broń jest bardziej doceniana. Dzień dobry, ktoś jeszcze? Oczywiście. Oczywiście, że tak. Mhm, kolejnego słyszę. Dobranoc. Dostaniesz w nóżkę? Ej, jaką nóżkę? Ty w główkę. No widzicie sami, że ich jest tu. Wróć! Hono tu. Hono tu, misiu, będziemy się tulać. Nie wiem po co. A to co?
Działko? Co to jest? O, ej, tego nie miałam w łapkach swoich jeszcze. No wyjdź! Wiem, że tam broń ci widać. O, żeż ty w życiu! Mini granat. Kuźwa, nie. Kto? Ty z tyłu za mną to sobie możesz, wiesz co. Jest tu ktoś, bo ja tak kuźwa idę i się... Ja myślałam, że ten ciężki tu idzie. A kur... Liska, bo ty zaraz... What? A jeszcze jeden jest, widzę. <laughs> Widzę i schodzę. No, pięknie grasz. I gdzie ja będę? Ja jestem przed mechem czy po mechu? Czy po... Nie, po. No dobra, wezmę tą broń. Teraz wiem, że ją potrzebuję do swojego życia. Nie no, beznadziejnego życia to ja nie mam. No to akurat nie mogę narzekać, że jest źle. No i przeładowanie w takim momencie, no. Chodź no, no, no chodź, no, no chodź, no. Czym tam żyje jeszcze? Bo zaraz jak się skupię na tamtych, ten mi wyskoczy i mnie zaraz zje po prostu. To siedź tam, za żywota. No właśnie, mówię. Mówiłam, że on się ten zaraz wynurzy, jak ja się skupię na tamtych gościach w oknie. Misiu, widzę cię. Bo ja pamiętam, gdzie byłeś. <laughs> No, właśnie. I tam ktoś był, ale gdzie on jest? Czemu się wydawało, że tam widziałam apteczkę? Tu wiem, że była apteczka.
Jeszcze jeden? A twój kolega już nie dostał? A ten kolega gdzie poszedł? Nie, nie potrzebujecie wsparcia. Nie, nie, nie. Ani posiłków, ani nic. Eliska prędzej by coś... Aha, powinna coś zjeść. Wyjdziesz mi kuźwa stamtąd, bo zaś kolejny będzie opcja, że ja będę szła, a on mi wyskoczy i w plecy będzie pruł mi. <laughs> Eliska. No, no wiecie, no. Mhm. Dobra, tamtego też Wyjdź mi! <laughs> Bo nie trafię, no. <gasps> Boże, tak do jutra mogę się stać. Dobra, i teraz trzeba się przygotować na tę misję tutaj. Raczej pleców już nie będę mieć, na szczęście. W ogóle skąd się resztę wzięło ich tych... Aha. Przyszli. A, kuźwa, nie te przyciski. Znaczy, no nie jest źle, no. Czemu ja kogoś tu słyszę jeszcze? O Jezu, mam 5 życia, ale bogactwo. Aha, zaś żelazny zapas zejdzie mi. W parę chwil. No już mi zszedł prawie. Aha, a zaraz ten gościu tam z tego dachu, co tam był, został. Eliska, zapomniałaś o czymś? No, o nim. <laughs> Aha, jesteśmy tutaj, no dobra. O, pancerz macie. Dziękuję. Jeszcze apteczki bym jakieś chciała, takie piękne. Tu nic? Nie? Dlaczego? A w wannie macie coś? Nie? No, taki potencjał piękny do tego, żeby coś było w wannie. Nie, Eliska, nie ma nic w wannie.
According
O kurwa, ja chciałam centralnie podbiec i mu trzepnąć w głowę. Ale się cofam, bo zwróciłam uwagę, że jest drugi gościu.
shot down by a helicopter belonging to the unidentified terrorist group that seized Armacham headquarters this
Tak.
Evening around 4:30 p.m. The cause of the second crash has not been determined, nor is it clear whether there were any survivors.
O, apteczka jest. Newsy, satelity, o Jezu. Newsy piękne satelity. Nigdzie, no co ty. Ja idę tak jak... Aha, tak jak muszę. No, idę tak jak muszę. Nie, no się nie przejmuję. Ja się tylko... Aha, przejdę na spacer. Na dół, czy tu jest coś jeszcze? O, pancerz jest. Takie, no w łóżeczku. Aha, w łóżeczku takie dobre rzeczy są. Śpię. Aha, tu jest kółko, żeśmy zrobili, no nie, bo to był ten stół. Czyli muszę iść na dół. I hopsasa! I połamałam wszystkie nogi. Wszystkie. Brzmi, jakbym miała więcej niż dwie no, to kuźwa dużo masz tych... Ej! Aha. Gra mnie nie lubi. Dużo parma. Mhm, tak, pożyczam sobie. No, dużo par nóg.
Is this who you're looking for? She smells nice.
Mm? Smaczne. Mhm. Aha, chciałam światło świecić. Nie da się, bo to jest sekwencja koszmaru. Gdzie? Tu? Nie wcisnę się. O.
She told me so many things.
Na przykład. <gasps> Nie. Nie, to była ściema. To była akurat ściema. Latarkę dalej mam włączoną. I czemu mnie wyrzuciłaś, kuźwa? Wiesz ty co? Ja chcę przejść przez drzwi, a ty mi jebz. I jebz, Aliska, jeszcze raz dostaniesz. Nie bij mnie, dziecko! Do piekła za tobą nie wejdę! Ale kuźwa musisz. Marnuję amunicję. No. Mhm. Aha, zawał murowane. Okno.
I hopsasa! Przez okno, kuźwa, jak trafię dzisiaj. <laughs> Trafiłaś dzisiaj, gratulujemy. Co wygrałam? Nic. <laughs> Szkoda. Mhm. Nie, to... Aha, to byś nie chciała. Nie chciałabyś to wygrać. Ojejku, a kogo? Misia go wywaliło. Nie, kur...
3 hours later.
Okej, dobra, jestem z powrotem. Ej, minął u mnie dzień. Bo stwierdziłam, nie będę się, może nie męczyć, ale... Kiedy ja to nagrywałam w ogóle? Aha, wczoraj, to było jeszcze wczoraj, znaczy u mnie wczoraj, u was to jest przyszły tydzień. Wy macie już koło środy bodajże nawet, czyli taki jest dzisiaj 18? O Jezus, tak liczyłam na palcach. I tu mi się wywaliło, bo tu trzeba skoczyć i mnie jak mi zaś wywali, to aha, będzie dziwnie. Może nie dziwnie, ale źle. Proszę, nie wywal mnie, gro. Chciałabym ją skończyć. Może dzisiaj? Znaczy dzisiaj u mnie w piątek. Aha. A było. No i zaś, ej, a Jezu, zaś te problemy. No to, aha. Czekajcie, pokażę wam, że to działa. Że... O, a jak to będzie teraz wyglądać? Jak ja teraz zmienię ten rozdzielczość? Jak to będzie wyglądać, jak ja zmienię 800 na 600? Zobaczycie dziwne rzeczy. Ale to jest jedyny sposób, żeby, wiecie, żeby mi ten... Przeszedł etap. Zobaczycie, będziecie mieć... <laughs> O Jezus Maryja, o Jezus Maryja, będziecie mieć. <laughs> Gdzie ja miałam? Przed chwilą specjalnie robiłam ten punkt zapis. Specjalny punkt zapisu. O Jezus, to, oj, to będzie masakra. No ale no, zobaczycie, że ten sposób działa. O Jezus Maria. <laughs> Że to działało. Zadziałało mi za tamtym razem. C, C. Że mi przejdzie. A potem coś zmienimy na moją tą rozdzielczość. Boże, chyba że jak nagrywam, to się gra obraża. I, aha, gra się obraża, jak ja nagrywam. Dobra, wiecie co, ja sobie to steguję i włączę wam. Albo wiecie co, aha, dobra, zmienię. Aha, pożegnamy się w 800 na 600. <laughs> Ale i tak to będzie naciągnięte na 2K. No, krótszy, ale tak jak mówię, no czasem widzicie, może faktycznie ten mój program do nagrywania się kłóci. No tam wiecie, jak ktoś chce tylko sobie przejść grę, to sobie przejdzie, nie musi się martwić głupotami w stylu nagrywania i to, co ja mam teraz znowu.
Dobrze, no nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No jutro kolejny odcinek z Feara 1 plus Epic Mickey, bo jeszcze jest, tak jak mówię... Nie, czekajcie, ej, jak to jest na środę, to dzisiaj jest no... Jeśli dzisiaj jest... Nie, a nie, to jest 25 środa, nie ta środa, tylko jeszcze za tydzień środa, dobra. Czyli jutro jest Epic Mickey, bo tak jak mówię, ja mam do 20 chyba 5. Jeśli 25 jest piątek, no rymowałoby się, ale nie, jeśli 25 jest wtorek, przyszły tydzień to do 25 jest, tak, 26, czyli <laughs> za tydzień mamy nową serię. Dobrze, no nic, dzięki, cześć.